Hot16challenge2 militaria.pl. Pod tym filmem znajdziecie link do akcji Siepomaga. Wpłacajcie ile możecie, a jak nie możecie, to chociaż dzielcie się dobrym słowem. Okej, czas na naszą szesnastkę. Pamiętajcie o jednym, to jest mój pierwszy w życiu rapowy tekst, który popełniłem i jeżeli którykolwiek z wielkich raperów chciałby mnie zaprosić na swoją płytę, to niech to dobrze przemyśli, bo już na pewno lepiej nie będzie. Bitu nie ma, bo nie było na bit czasu, a więc zaczynam. Moja gorąca szesnastka. Nie jestem raperem i mój rap to jest awaria, lecz do challenge'u staje całe militaria. Czas jest specjalny i już wszyscy o tym wiemy. Czas jest taki, by powiedzieć dziękujemy. Dziękujemy wszystkim ludziom służby zdrowia. Przy waszym poświęceniu cała reszta niech się schowa. Za waszą pracę, za wasz trud w ten ciężki czas, za to wszystko bardzo podziwiamy was. To nie jest rap, tylko zwykłe rymowanie. To nieważne, bo to głośne zawołanie. Do wszystkich tych, którzy dziś tego słuchają i tak jak ja głośno i szybko strzelają. Lecz nie z wiatrówki, łuku czy też innej procy, tylko słowami. Użyjemy dziś ich mocy, bo przecież wszyscy razem dobrze o tym wiemy. Wszystkim medykom krzykniemy głośno dziękujemy. Okej, czas na nominację, a ja nominuję was, wszystkich naszych widzów. Po prostu dzielcie się dobrym słowem i pomagajcie. Nara.